Możliwość przyjęcia większej liczby wychowanków, którzy będą mogli zamieszkać w przestronnych pomieszczeniach, każde wyposażone w łazienkę, to efekt gruntownej modernizacji skrzydła internatu Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii w Ośnie Lubuskim. W uroczystości otwarcia tej bardzo ważnej inwestycji uczestniczył marszałek województwa lubuskiego pan Marcin Jabłoński.
Jest wiele powodów, by się cieszyć rzeczywiście z tego, co widzimy dzisiaj. To jest jeden z takich projektów i takich działań, które jakoś tak zapadły mi głęboko w pamięci i leżą mi wciąż na sercu, bo przed kilkoma laty, kiedy powstała koncepcja, by stworzyć w tej dawnej, pięknej szkole z wielkimi tradycjami, takimi, które są rozpoznawalne w całym regionie, właśnie Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii, niewiele osób wierzyło, że to się uda. Były obawy i mieszkańców okolicznej społeczności, że to wywoła różnego rodzaju problemy tutaj lokalnie. Na szczęście udało się przekonać mądrych mieszkańców Ośna, nauczycieli, którzy wcześniej pracowali te, w tej szkole. Wszyscy dzięki tej wierze prawdopodobnie podjęli to wyzwanie. Udało się stworzyć miejsce, które jest schronieniem dla wielu dzieci, które potrzebują takiej pomocy. Nie ze swojego wyboru najczęściej. To są dzieci pochodzące z różnych trudnych środowisk, z różnego rodzaju uwarunkowaniami społecznymi, zdrowotnymi i potrzebują takiego miejsca, gdzie ktoś podejmie wysiłek, by spróbować wyprowadzić ich na tak zwaną prostą. Mam nadzieję, że wielu takim dzieciom udało się tutaj pomóc. Robi się tutaj wspaniałe rzeczy, są bardzo oddani z wielkim sercem i wychowawcy, opiekunowie. I mam nadzieję, że teraz dzięki temu internatowi, który został oddany do użytku, on będzie mógł zacząć także finansowo dobrze sobie radzić, co pozwoli mu na podnoszenie tej jakości świadczonych usług i opieki, jaką otaczane są te dzieci tutaj. Bardzo się cieszę z tego.
Tak jak powiedziałem na początku tej kadencji, tamta kadencja to była służba zdrowia. Inwestowaliśmy wszystkie pieniądze w służbę zdrowia. Ta kadencja to ma być oświata. I mam nadzieję, że rozwój tego Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii pokazuje dzisiaj, że są, że jest potencjał, że możemy przyjąć nowych wychowanków, że możemy im dać super warunki i mam nadzieję, że ci uczniowie, ci wychowankowie skrzywdzeni trochę przez los, znajdą tutaj namiastkę swojego domu i będą tutaj czuć się dobrze i w takim rodzinnym gronie. To był wkład Polskiego Ładu i starostwa. Polski Ład dawał pieniądze na konserwację zabytków, w związku z tym, że ten budynek jest objęty przez konserwatora zabytków, była okazja po prostu, żeby zrobić nowe miejsca dla naszych wychowanków.
Bardzo się cieszę, ponieważ niesiemy pomoc dla wychowanków zagrożonych niedostosowaniem społecznym. Zarażamy ich naszą pasją. Chcemy, żeby było im tu dobrze jak w domu, dlatego <laughs> jak Państwo już widzieli, każdy pokój jest wyposażony w łazienkę. Uczymy ich tych podstawowych rzeczy, wychodzenia.
I powiem, bardzo miłą rzeczą jest, jeżeli skończą i wracają i nam podziękują za tą pracę, którą włożyliśmy, chociaż jak przebywają u nas, to jest trudno. Ogólnie mamy trzydzieści miejsc na ten moment. Z chwilą otwarcia od września, także ruszamy zaraz promocją, będziemy w stanie przyjąć sześćdziesięciu wychowanków.
Modernizacja internatu Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii w Ośnie Lubuskim była jednym z priorytetów powiatu słubickiego. Niebawem przyjdzie czas na kolejną inwestycję, a będzie to remont zabytkowej sali gimnastycznej przy ośrodku.